Dziewięć detali w BeamNG Drive, których nie słyszałeś. Naszym pierwszym detalem rozpoczniemy teraz film. Przenieśliśmy się na West Coast U S A i na tym placu budowy znajduje się taki przesmyk, przez który możemy przejechać i wjechać do tunelu przez ścianę, przez którą możemy przenikać. Teraz wam to pokażę. Potrzebujemy też trochę mocniejszego samochodu, bo musimy nabrać prędkości. No i jak dojedziemy do tego miejsca, po prostu nasz samochód zacznie pojawiać się po drugiej stronie i możemy sobie ucie-, ucie-, ucieknąć na przykład od przyjaciół lub jakichś osób, z którymi gramy i po prostu zmylić ich. A teraz pokażę wam następną ciekawostkę na tej samej mapie. Jeśli popatrzymy sobie na ten sam plac budowy, znajdziemy taką jakby drogę, która wjeżdża w ścianę i prowadzi generalnie donikąd. To taki lekki easter egg. A teraz czas na trzeci easter egg na tej samej mapie. Jeśli znajdziemy tą oto fabrykę na mapie West Coast U S A pomiędzy osiedlem a miastem i wyje-, wejdziemy sobie do środka, znajdziemy zaawansowany system tuneli, a raczej ścieków. Można sobie tutaj pojeździć, porobić jakieś fajne triki, bo możemy zrobić salta w tunelu. Też następny taki bardzo fajna ciekawostka. Mam nadzieję, że sobie ją wypróbujecie, jak będziecie grali na swoim komputerze. Teraz czas na lekkiego buga w samochodzie. W autobusie szkolnym w, na, w środku autobusu znajduje się taki mały wentylatorek. I jeśli popatrzymy sobie na niego bardzo, bardzo dokładnie, aż w niego wejdziemy, to zobaczymy, że łożysko jest trochę dyslokowane i kręci się tak trochę krzywo. Teraz zwolnimy czas i możemy zobaczyć, że ono tak krzywo się trochę kręci. Więc tworzy wibracje i trochę taki bug albo easter egg, jak możemy to nazwać. A teraz idziemy zobaczyć piątą ciekawostkę lub easter egg. I ta piąta ciekawostka jest trochę pozaziemska, bo jeśli pójdziemy na mapę East Coast U S A i przybliżymy się do tego bagna, zobaczymy taki bardzo, bardzo dziwny obiekt. Jest to taki prostokąt, który jest po prostu taki czarny i sobie jest. No tak, może go kosmici postawili, kto wie, może temat na ten film kiedyś zrobię. Nasz szósty easter egg jest trochę błędem twórców gry. E, ty, ty, tym się nie, tym się nie zajmuj-, proszę, dobra, e, tym się nie zajmujemy, bo jeśli pójdziemy na Jungle Rock Island i popatrzymy sobie na wyspę z latarnią morską, zobaczymy teksturę, tr-, która jest trochę rozciągnięta i to tak trochę słabo wygląda. Wiadomo, a teraz ciekawostka numer siedem.
I to jest trochę mało dopracowane, bo jeśli zerwiemy sobie zderzak z naszego samochodu i zapalimy jakiekolwiek światło, może być to przeciwmgielne jak teraz, ono się zapali, ono nawet nie jest połączone z samochodem, ale ono się zapali. Mogą to być kierunkowskazy, lampy, cokolwiek chcecie. To nie jest połączone dosłownie niczym, żaden kabel nie działa. To światło perpetuum mobile robi, działa po prostu dziwne to jest. I teraz ciekawostka numer osiem. Ta ciekawostka będzie trochę dziwna, więc no, obejrzyjmy po prostu. Na niektórych samochodach, jeśli wpiszemy tow, czyli holownik, to możemy wybrać coś takiego jak fasteners i to po prostu doda nam takie dwa dyndające kółka na tyle naszego samochodu. Być może, że to jest powiązane z tym dziwnym kształtem na wyrytym w kamieniach tej mapy, ale no. A teraz ostatnia ciekawostka w tym odcinku. Zapraszam. Na East Coast U S A, jeśli znajdziemy się w mieście, na tej stacji benzynowej znajduje się ten budynek, na którym znajduje się hełm podwodnego nurka, który możemy kupić jakby. Jest on taki dwa D, ale to mniejsza z tym. Mamy też jakieś łódeczki, jakieś baryłki, jakieś takie coś, nie wiem co to jest, jakieś przypinki na plecak. Mamy jakieś takie tutaj akcesoria firewood, a na następnej wystawie mamy butelki z... Znaczy, Jezu, to nie są butelki, tylko mamy e, wędki i akcesoria jakieś tam do wędek, więc dziękuję wam wszystkim na oglądanie. Dzisiaj to byłoby na tyle. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i zostawcie suba.